Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wejścia na mojego Instagrama WezivTy. Ponadto zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie Fortnite. Zapraszam was również na mój drugi kanał i na mojego Discorda. No i oczywiście zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Ponadto wyjątkowo zapraszam na kartę społeczność na moim kanale, ponieważ no tutaj pewnie widzicie screenka, ale no jest dosyć ważne głosowanie, które będzie po prostu sprawiało to, co się będzie dalej pojawiało na moim kanale, także myślę, że akurat warto tam zagłosować. Każdy komentarz o treści słuchawki serduszkuję, także piszcie w komentarzu słuchawki, a ja wam przypinam serduszko. No a jako że we wspomnianym głosowaniu cały czas wygrywa Fortnite News, no to dzisiaj opowiemy sobie o darmowej emotce, o końcówce tego sezonu, która została zapowiedziana, oraz o przecieku na temat sezonu 8. Także naprawdę wydaje mi się, że dosyć ciekawe newsy na dzisiaj przygotowałem, także zapraszam już do filmu. A więc tak jak było to przewidywane, Epic wypuściło oficjalną informację o wyzwaniach, emotce oraz skinie. Gracze w Fortnite będą mogli wykonać już specjalne wyzwania, właściwie no to jak to nagrywam, no to już chyba można to wykonać. No generalnie, no nie wiem, kiedy wstawię ten film, ale generalnie jeśli widzicie to w ten dzień, w który myślę, że widzicie, no to już prawdopodobnie teraz możecie wykonać wyzwania, aby otrzymać nową darmową emotkę. Także dobra, no generalnie oprócz tego prawdopodobnie o drugiej pojawił się, albo pojawi, chyba się pojawił dla was koleś, czyli nowy skin w Fortnite. No i jego opis brzmi tak. Poznajcie kolesia, to zwyczajny, przeciętny, nieważne. Koleś właśnie dowiedział się, że z tym jego życiem urzędnika bankowego jest nie do końca tak, jak myślał. Tak naprawdę jest postacią tła w grze z otwartym światem, a teraz przybywa do Fortnite? No jakby. Jeśli jeszcze nie wiecie, koleś jest bardzo zajęty ratowaniem Free City. Jednak nawet jeśli nie może wskoczyć do busa bojowego, to i tak chce wystąpić w szczególnej roli. Szukajcie bankomatów i wykonujcie wyzwania kolesia, by ukończyć nowe wyzwania. I właśnie mówimy teraz o tych wspomnianych wyzwaniach. Aby w ogóle je zacząć, trzeba znaleźć taki specjalny bankomat, no i po wejściu w interakcję z nim pojawi nam się wiadomość i będziemy mogli zacząć starać się o zdobycie emotki. No i generalnie lista wyzwań jest potwierdzona i wygląda ona obecnie tak. No i będzie to prawdopodobnie taka jednorazowa akcja i emotka raczej nie pojawi się w sklepie. Także myślę, że warto wykonać te wyzwania, aby ją zdobyć.
no w sumie za darmo zdobyć, więc no na pewno się opłaca, jakby co tutaj się długo zastanawiać. Może się nie pojawić w sklepie, może być unikalna i do tego jeszcze za darmo, także naprawdę wydaje mi się, że mega spoko opcja, także no zapraszam do zdobywania tej emotki, a my teraz przejdźmy już do końcówki tego sezonu, także no troszeczkę się tak w czasie przeniesiemy. Generalnie ostatnio Donald Mustard był mega podekscytowany i zapowiedział nam niesamowitą końcówkę tego sezonu w Fortnite. Także dobra, jak pewnie wiecie, Donald Mustard no generalnie do Fortnite'a ma dosyć dużo wspólnego i należy jego zdanie dosyć brać mocno pod uwagę, ponieważ jest to nie kto inny jak dyrektor kreatywny Epic. No i właśnie jest to osoba, która zna wszystkie szczegóły do Fortnite'a, które będą nadchodziły w najbliższym czasie, więc no naprawdę jest to osoba, która wie dosyć sporo o Fortnite'cie i widać, że no generalnie mega jest podekscytowany tą wiedzą, ponieważ Mustard ostatnio na swoim Instastory nagrał zapowiedź, że pod koniec sezonu będą się działy różne niesamowite i szalone rzeczy. Niestety no do końca nie dał nam żadnych konkretów, w sensie nie powiedział dokładnie, co się będzie działo, co ma dokładnie na myśli i jak to wszystko ma dokładnie wyglądać. A więc generalnie Donald Mustard serio był mega podekscytowany, jak to mówił, i powiedział mniej więcej coś takiego. Jesteśmy blisko końca siódmego sezonu, mamy niesamowite i szalone rzeczy, które będą się działy w dalszej części sezonu i w sezonie ósmym. I generalnie no to czy mamy jakieś konkrety? Wiadomo, że będzie się to łączyło prawdopodobnie z komiksami, no i po prostu teraz wystarczy, że będziemy czekać na wątki fabularne. Poprzednie komiksy były serio ciekawe, natomiast w Polsce no jakiegoś ogromnego sukcesu nie odniosły, jednak za granicą się serio nieźle przyjęły. No niestety nie wiadomo, o czym dokładnie Donald mówił, że będzie mnóstwo niesamowitych rzeczy, jednak mamy parę niepotwierdzonych przecieków, które mówią, że będziemy mieli kostkę Kevina, który powróci pod koniec tego sezonu i ma być on kontrolowany przez nieznaną postać królową, która będzie odgrywała ważną rolę w trzecim rozdziale. Trzeci rozdział ponownie całkowicie zmieni mapę, lokalizacja siódemki zostanie ujawniona w trzecim rozdziale, a ósmy sezon będzie w jakikolwiek sposób nawiązywał do Stranger Things. No i generalnie są to wszystkie niepotwierdzone przecieki, jakie mamy na temat końcówki tego sezonu i kolejnego sezonu jakby początku, więc no naprawdę jest to dosyć ciekawa opcja, no ale przejdźmy już właśnie do tego kolejnego sezonu, sezonu ósmego, ponieważ tutaj mamy jakieś większe konkrety już. Więc generalnie jakiś miesiąc temu miał po prostu zdarzenie taki ogromny przeciek sezonu ósmego i był to jeden z większych przecieków w historii Fortnite'a, ja go wam dosyć nie opisywałem, ponieważ no wtedy jeszcze nie było tych Fortnite newsów na moim kanale. No ale dobra, generalnie dotyczył on oczywiście sezonu ósmego i jak na razie wszystko się sprawdza.
Wiadomo, że mało kto wierzy w różne przecieki, jednak no naprawdę ten przeciek, tak jak powiedziałem, się na razie sprawdza, więc warto już na niego spojrzeć, ponieważ to, co się już sprawdziło, no to jest to przede wszystkim faktycznie koncert Ariany Grande. Leaker całe wydarzenie ujawnił sporo wcześniej przed zapowiedziami. Drugi punkt również się sprawdził, ponieważ osoba z pewnego legionu z DC, jakby nie wiem, czy mogę tutaj na pewno pewną nazwę wypowiedzieć całą, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No generalnie osoba z tego legionu, czyli Bloodspot, pojawił się w gierce, dokładnie tak jak mówił cały leak, a ponadto w grze, również w plikach gry znalazło się malowanie Harley. Kolejny podpunkt tego leaku mówił o powrocie kostki i rzeczywiście pojawiła się ona na koncercie, który swoją drogą również został zlikowany, więc no jak widzicie, coraz więcej rzeczy się tutaj potwierdza. No ale jeszcze parę rzeczy się nie pojawiło, ponieważ Naruto ma się pojawić w karnecie bojowym na sezon 8. No i źródło potwierdziło, że Epicowi udało się w końcu to ogarnąć, ponieważ generalnie ta kolaboracja Epica i Naruto miała być już mega dawno. A w sezonie 8 mają być jakieś kunai, jakkolwiek się to wypowiada, przepraszam, nie znam się. Lokalizacja siódemki ma zostać ujawniona w trzecim rozdziale, tak jak mówiłem wcześniej, ma być cokolwiek związanego ze Stranger Things. No i do gry mają zostać wprowadzone potwory, na których <laughs> będzie można jeździć, cokolwiek to znaczy. Więc jak widzicie, dosyć ciekawy przeciek, no i już to mniej więcej nam pokazuje, co będzie w sezonie 8, ponieważ no już widzimy, że będzie kolaboracja z Naruto, jeśli rzeczywiście przeciek jest prawdziwy, a raczej jest, bo no jakby zostało już potwierdzone zbyt dużo rzeczy, żeby to po prostu się okazało nieprawdą. Także co, myślę, że odcinek wam się mega spodobał, także co, zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, zapraszam na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam na moją kartę społeczności, tak jak mówiłem na początku, zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, każdy komentarz o treści słuchawki serduszkuję, także piszcie w komentarzu słuchawki, a ja wam przypinam serduszko. Tak jak mówiłem, zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz suba z dzwonem, no a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!